Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 Milion Simoleonów Challenge. I dzisiaj tak, po pierwsze chciałabym dobić do 500 tysięcy, a po drugie, nie wiem co po drugie, o, dobra, jak już kliknąłem, to kliknąłem. Trochę się zacina, bo dopiero grę włączyłam, ale myślę, że za chwilę powinno być spoko. A jak skończę to tu... Okej, może być. I chcemy jeszcze zobaczyć... Aha, i zaraz będzie jesień, więc pewnie rośliny się pozmieniają. Dobra. Okej. W zasadzie możemy cię zaprosić dzisiaj. Nie tu. Aha. Aha. Okej. <laughs>
Oh.
Okej. Dobra. I teraz tak. A potem skończysz pisać, a ja dzisiaj chciałam... Tak możesz.
Purple.
Bo dzisiaj chciałam, tak,
More spooky Tony. Suave. Rebo Bang. Oh. Oh.
chciałabym, żebyś dzisiaj,
Zombie stances. Domiba yes.
nie, żeby, no, tam. No dobra, no to poczekam aż zje, w tym czasie weź może, nie wiem, poćwicz. A, czy jednak nie jesz? Weź się zdecyduj, kurde, blade. Dobra, zrobimy tak. Żeby było tak, wiecie, jakoś, nie wiem, romantycznie czy cokolwiek, to się ładnie przebierzemy. O w coś takiego, a ciebie, jeśli masz jakieś ładne, to też cię przebiorę. Nie, nie wyjmuj więcej jedzenia. A garderoba, zmień strój.
No średnio ładne te stroje, to nie jest wystarczająco ładne, żeby nie było. Gdybyś tylko mogła, proszę cię, przestać to jedzenie, bo ja chcę. Przestań jeść. Weź daj jej autograf, żeby ona wstała i skończyła jeść. Nie, no nie, dobra, nieważne. To musisz poczekać chwilę na nią, bo po prostu się nie dogadamy w ten sposób. No, jak będziesz nią gadać, będzie 10 razy dłużej jeść, ale... O, dobra, skończyła jeść, czekaj. Weź, podejdź.
Lubara.
Weź... Kurde. O matko. Weź, zawołaj ją, muszę ją zawołać. Proszę. Dobra, dobra, to inaczej. Podejdź tu. Bo to, co chciałam zrobić, to jest po prostu... Tego tu nie ma, nieważne. A chciałam to. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście,
Garsha.
ale w tym odcinku, co było dość niedawno,
Lur Mersh.
ten, gdzie była muzyka, bo na naszym koncercie byliśmy, <laughs> wyłączyli mi zarabianie. Nie, żebym coś zarabiała na tych filmach, nie? No bo nagrywam je dla przyjemności. Mam nadzieję, że wam też się podobają, ale no szczerze jakby nie zarabiam na tym ani grosza. Jakby to jest bardziej jako hobby, nie praca, zwłaszcza, że no, jestem nastolatką, więc no można mieć pracę teoretycznie, ale jeszcze nie taką poważną. <laughs> To po prostu... Tak, i właśnie przeprowadzimy ją do nas. Pewnie trochę na tym zarobimy. No właśnie. I mamy też teraz Morgan. Więc wydaje mi się, że tak. Ja przebiorę ją. Bo no niektóre stroje po prostu nie. Po prostu nie. Chociaż w zasadzie mogę to zrobić nawet teraz, tylko przebierz Sima.
I może jeszcze jedna rzecz, bo... Aha, no dobra, tam nie było zablokowane. Chciałam sprawdzić, czy to zablokowane, bo jakby było zablokowane słabo, bo nie mogła korzystać. A, komputer trzeba odblokować, tak, to fakt. Dobra.
Joseph Gumau.
Jaki ty masz gruby głos w ogóle. Dobra. W sumie tu jest nawet ładnie. Nawet bez przesady, ale jest okej, w sensie jakby przyzwyczajona jestem do tego stroju. No dobra, jestem przyzwyczajona, tak. Aczkolwiek w sumie fryz mogłabyś mieć trochę inny. Zaraz zobaczymy. Bo pościągałam sobie dużo nowych fryzur, więc może coś bym jej dała. Tylko nadal, żeby miała rozpuszczone, co nie wiecie. Ona ma takie proste. Nie, to stąd nie. Gdzieś miałam takie ładne, proste. Te? Nie. Zdecydowanie ci nie pasują, sorry. Nie chcę cię obrażać, ale no po prostu nie. A w ogóle jak to wygląda? A, dobra, to będzie do wyrzucenia, bo wygląda słabo. W sensie, no, na obrazkach w internecie wyglądało to ładniej po prostu. Może coś takiego? Nie, zdecydowanie nie. Może coś takiego?
Ah.
Mam wrażenie, że tak tylko sprawdzę, nie że będę je zmienić, ale że ona ma tą taką najbardziej podstawową twarz na świecie. Nie no, dobra, może trochę inną. Cofnęłam to, wiecie. No dobra, trochę inną, ale bardzo podobną mam wrażenie takie. A to? W sumie tego koloru chyba nie ma. Chociaż nie. Makijaż to bym tobie zmyła. Kolczyki też. I dobra, tak, dałabym ci linera tego. Nie, dobra, nie pasuje ci. To jest liner, który ja zawsze daję, ale nie wiem, ona ma jakąś taką twarz, że jej nie pasuje. To. To. To.
Dobra, a może spróbujemy bez linera tylko... Nie, no dobra, liner trzeba, bo jakoś nie wiem, takie dziwne oczy. Coś nie tak jest. Nie. Bo to ewidentnie nie pasuje, chociaż mimo, że to jest mój ulubiony po prostu. Może... Chcę kliknąć nie, ten modowy. No, nawet. Dobra, zostawimy jej tak. Może trochę jakiś kontur. Nie, ten. Dobra. I takie porobimy w każdym stroju. Te dwie rzeczy. To oraz to. O matko, to fryzura jest okropna. Nie lubię jej strasznie. To i to. To. O, tu jej się zmieniło włosy. Dobra. Zaraz to wszystko poprawiamy. Ten odcinek może być trochę dłuższy, bo zanim ja ubiorę, przecież 10 lat minie. Ale nie mogę jej biednej tak zostawić, bo przecież... Inaczej. Nie wiem, może to tylko moje wrażenie, ale jakby nie chcę jej zostawić w tym makijażu, bo on jest taki, nie wiem, taki mocny jakby, no nie wiem, jak to nazwać, ale jakoś. A poza tym, no po prostu mam swój styl, w którym robię sobie każdego sima i jakoś tak też tego nie ma, dobra. Chwilę, bo tu nie dam jej chyba tego. A nie, dałam, dobra. A, okej. Fakt, muszę tu zmienić. I teraz dać liner, tylko bez zimnej pogody i proszę. Okej, dam jej w każdym stroju, teraz ogarnę to. Więc tak. A jak mamy tak, jakby chciała wyglądać mniej więcej makijażowo, a to się zastanawiam nadal właśnie, czy jej dać jakieś włosy. A, czekajcie, to było to? To. W sumie nawet. I teraz tak. Nie będziesz miała takiego samego stroju jak... Bo on mi pasuje na lato, ale tu niekoniecznie. Więc tak. Zaraz zobaczymy, może coś znajdę. Coś takiego? Nie, wyglądasz w tym jakoś tak grubo, nie wiem czemu. To? Nie. Bo chwilę, to jest oficjalny. Coś takiego?
Nie będziemy robić żadnego hucznego ślubu, ale to by nawet pasowało do takiego. Dobra, tu nie. Nie, mam wrażenie, że coś jest nie tak z jej figurą też. Jeszcze nie wiem co, ale... Dobra, nieważne. To? Nie. To? Zdecydowanie nie. To? Nie, to w tym wygląda jak jakaś kelnerka, a no kelnerką nie jest. Może takie coś po prostu. Takie? Takie? Oj, nie wiem, wiecie, coś mi to nie gra. Nie no, dobrze w tej wyglądało. Tak, może zostawmy jedną. Oprócz tego, że ręce jej wchodzą, no jakby pomijam to, nie? Tylko znajdę szpilki właśnie. Te nie są białe. <sighs> Te są białe. W ogóle zobaczcie, jaka to jest zmiana, że ma nagle taką płaską i nagle szpilki ma taką. Okej. Może jakieś rajstopy? Czy niekoniecznie by nam pasowały? Chwila! My nie robimy oficjalnego. Właśnie byłam cały czas pewna, że my robimy oficjalny, dlatego jej dałam taką sukienkę. Bo normalnie potem po co w czymś takim chodzi? O matko. Dobra, inaczej. Tutaj mam bardzo brzydki strój, jeszcze gorszy niż poprzedni, więc tu jej damy tam, no tylko muszę to znaleźć. A... Halo? Dobra, może inaczej to zrobię. O, daj mi to. I szpilki. Może takie? Nie, może niekoniecznie jednak. Coś takiego? Nie. Te chyba będą najlepsze. Tak. A, i chciałam właśnie zobaczyć, czy rajstopy będą pasować. Pierścionki, czy zdejmiemy rajstopy? Białe. Nie. Zbyt biało wyglądasz w ten sposób. Chyba że czarne ci dam. Nie, w ten sposób jeszcze gorzej. Dobra. To zostawimy ją tak. Mhm. Jest ładnie nawet. Ale dobra, a tutaj na codzienny, codzienny, codzienny. W sumie nie pamiętam, jakie stroje ma Annabeth, a nie chcę się powtarzać, to na pewno gdzie... Chociaż nie, chwila, tego nie ma.
A nie, wiem, bo... Chwila, co? O, to ładne jest nawet. A to tak... Nie, tak nie. Nie, tak nie. Nie. To tak ślubowo, to czarny tak trochę pogrzebowo. <laughs> Nie pasuje ci ta sukienka. Albo po prostu jest brzydka, nie jestem w stanie stwierdzić teraz, bo nie widzę. Dobra. To jak już ustaliłyśmy, nie. Ale to chyba możesz... Nie. O, może to. Wiesz co, zaczęłam myśleć, że chyba po prostu ten twój oryginalny strój był lepszy. Dobra, to. To nie, to wiem, to muszę skasować. O matko. O, tada! Tylko teraz jakieś... Albo krótkie może. Czarne? Tak, oczywiście. Teraz ktoś do mnie dzwoni, jak zwykle. No świetnie. Sorry, nie odbiorę teraz. No nie, po prostu nie. I możesz być w czarnych szpilkach, będzie spoko. Dobra. A tu masz tak, tu masz... Nie, zdecydowanie nie. A, chwila. Tak gdzieś trochę niżej. Gdzieś tu. Dobra. I to był ten kolor? Tak. Zobacz, czy we wszystkich to ma... Nie będę się teraz bawić we fryzurę, no bo jest odcinek, poza tym już trochę wam czasu zabrałam i tak. Więc ten... Będę się w miarę streszczać. Jak to w moim wypadku możliwe jest najbardziej, nie? Może coś takiego? Tak, coś takiego ci pasuje moim zdaniem. I nie te spodnie. To? To? Tak, jest spoko. Dalej do spania, daj mi sekundę. W zasadzie możesz spać. O, nawet nie wiedziałam, że mam taką bluzkę, ale to nie jest bluzka do spania, no sorry, ale nie.
Ach, nie wiem, wiecie, serio. O, dobra, wiem. Miałam coś takiego. I wydaje mi się, że nawet Annabeth nie ma tego u siebie. Chociaż może ma. Zaraz zobaczymy. Na sen. Powiedz, że tego nie masz. Bo nie chcę, żeby się powtarzała. A, no dobra, nie masz też, dobrze. To masz to proszę na spanie. A tu jakie masz buty? No właśnie, chciałam sprawdzić, bo nie. Masz. O matko, ten odcinek będzie strasznie długi. Dobra, na imprezę. Na imprezę. A, już wiem, bo to jest po prostu na podstawie tego, dlatego tak. Dobra. Nieważne. Coś takiego? Nie. Zdecydowanie nie. To? Nie. Sukienki akurat niektóre są dość ładne. Takie niemodowe w sensie. O. Ja na przykład lubię ten kombinezon bardzo. A, nie, różowy ci nie pasuje, sorry, ale nie. I takie buty. Tak, i może bez tej bransoletki. Chociaż... Może takie buty? Nie do końca ci pasują, dobra. Tutaj do pływania. Do pływania po prostu najzwyklejszy strój. Może być ten nawet. O taki na przykład. I dalej. Ten strój jest fajny. Oprócz tego zmieniłabym może buty. O tak. I białe leginsy. Nie leginsy, kurde, rajsowe. No ale wiecie, leginsy. No. A, nie, dobra, nie będę robić takiego samego stroju, jak mam tam. Bez sensu jest totalnie. To? Nawet ładne, oprócz tego, że za duże. Znaczy, we włosy mi wchodzi. Dobra, może być też to albo to. Tak, w tym chyba najlepiej wyglądasz. Trochę ci wchodzi we włosy, ale bez przesady. No. I wyglądasz spoko. Jeszcze nazwisko ci zmienimy. Nazwisko to było Silver, nie? Dobrze mówię. Świetnie. I teraz w związku z tym, że skończyłyśmy, to idziemy. I ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek, nawet jeśli był taki długi. No i właśnie, jeśli wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę na dole i subskrypcję. A w opisie jest link do kanału Kacpra i Michała, jak zwykle. No na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!